Cześć, witajcie. Religia i schizofrenia. Jak to się ma do siebie? Otóż kto choruje, ten wie, że często psychozy są na tle religijnym. Bardzo często. I gdzieś ta religia w naszej psychice tkwi bardzo mocno, bo od maleńkości byliśmy prowadzani do kościoła, uczeni modlić się, wierzyć w Boga i tak dalej. I to wszystko w czasie psychozy później nam mocno wychodzi. W szpitalach psychiatrycznych w Polsce bardzo często było słychać, jak grało Radio Maryja u kobiet. I te kobiety bardzo często odmawiały różaniec. Cały czas się modliły. I mimo tego, że lekarze ich leczyli, to nie było widać efektów leczenia, bo te kobiety cały czas tkwiły w tej religii. A wiadomo nie od dziś, że nadmierna religijność jest objawem chorobowym. To od dawna stwierdzili lekarze. I chociaż czasami jest miło porozmawiać z Bogiem, zobaczyć anioła, poczuć zapach, bo sam to przeżyłem, ale na dłuższą metę to po prostu wylądujemy w szpitalu. Także osoba chora na schizofrenię powinna twardo stać na ziemi i orientować się w czasie rzeczywistym, który nas otacza, żeby za bardzo nie bujała w obłokach i nie odpływała. Ja nie mówię, żeby nie wierzyć w Boga, bo w coś wierzyć trzeba. Ale wszystko niestety trzeba z umiarem. Bo co za dużo, słuchajcie, to nie jest zdrowo. A zwłaszcza jak dotyczy to osób chorych, chorujących psychicznie. Trzymajcie się czołem.